Jak usunąć konto na Instagramie bez zbędnego pierd... Wchodzisz sobie na swój Instagram. W dolnej części po prawej stronie masz ikonkę profilu, następnie centrum kont, dane osobowe, własność konta i kontrola, dezaktywacja lub usunięcie. Tutaj masz dwie opcje. Dezaktywacja polega na tym, że Twoje konto jest nieaktywne przez trzydzieści dni, możesz w każdym momencie do niego wrócić. Natomiast usunięcie polega na tym, że całkowicie usuwasz je w tym momencie. Także wybierasz, wybierasz sobie konto, wybierasz metodę, czyli dezaktywację albo usunięcie. No i teraz musisz potwierdzić to swoim hasłem. W moim drugim filmiku o usuwaniu konta na Facebooku dużo ludzi pisało, że nie pamiętają swojego hasła. Tutaj możesz sobie zresetować, albo możesz sobie wejść po prostu na swoje konto i zresetować je przed przejściem procedury usuwania konta. Także to tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Obserwuj i lajkuj, jeżeli lubisz takie proste, konkretne i szybkie porady. Dzięki.